Viktoria Popowa. Brawo! Proszę Państwa, są z nami ci, dla których nasze serca szybciej biją i którym chcemy pomóc. Jest Viktoria Popowa z Charkowa ze swoją rodziną, czyli z mamą Jeleną, która jest na sali, synem Artiomem, tam na końcu sali dla Was machają. I kiedy ogłaszaliśmy ten koncert, to mówiliśmy, że, że pomagamy tej rodzinie, że to właśnie ta, ta rodzina na nasze zaproszenie się pojawiła. W międzyczasie dołączyli jeszcze do Szamotu pozostali, pozostali goście z Ukrainy. Kolejna rodzina o nazwisku Krylczuk. Jest Natalia, Maria, Marek i Kasia. Witamy Was serdecznie, cieszymy się, cieszymy się, że jesteście. Kiedy stała się ta rzecz straszna, uznałem, że należy się skontaktować z artystami, których gościliśmy z Ukrainy i w minionych latach podczas festiwalu U F O, ulicznego festiwalu osobliwości, co roku gościliśmy artystów, kilku artystów z Ukrainy, a w ubiegłym roku też podczas pleneru rzeźbiarskiego mieliśmy pierwszy raz artystkę z Ukrainy, właśnie Wiktorię Popową. Potrzeba była taka, że do nas dotarli. Życzymy im oczywiście szybkiego powrotu do siebie, ale jeśli to nie będzie możliwe, to serdecznie witamy w Szamotułach i być może ktoś z Was będzie tutaj chciał rozpocząć swoje życie, być może w Polsce, później w innych miejscach, ale wiemy póki co, że Viktoria przyjęła zaproszenie do Szamotu. Państwu dziękujemy, właśnie Wasza obecność wspiera ten, mam nadzieję, dobry start. Viktoria jest artystką, malarką, więc zapewne spotkacie się z nią Państwo wiele razy, bowiem będzie może prowadzić warsztaty artystyczne dla dzieci, dla dorosłych, dla U T W, więc zamierzamy ją tutaj wykorzystać i oczywiście podczas plenerów rzeźbiarskich. A Natalia jest choreografem, więc już tu planujemy zajęcia z baletu dla naszych dzieci, dla dzieci z Ukrainy, bo wiemy, wiemy, że taka jest też potrzeba. Bardzo dziękujemy, Wiktorio, że jesteś z nami i z całego serca wspieramy Cię w tym trudnym czasie.
Dziękuję bardzo. I dziękuję bardzo. I chciałabym powiedzieć kilka słów wdzięczności. Po pierwsze, chciałabym, bo ja mam Od całego świata bardzo dużo przyjacieli w internecie, na Facebooku. I wiem, na pewno wiem, że wszyscy Ukraińcy bardzo wdzięczni wszystkim Polakom, którzy tak serdecznie i tak otwarte, szczerze pomagają nam. To jest naprawdę, to jest prawda. To ci, którzy nie mogą tego wytłumaczyć w języku polskim, ja na pewno wiem, że to jest prawda. My, na, my bardzo, bardzo dziękujemy wam za taką serdeczność i naprawdę powiem od siebie, że <laughs> no, nie oczekiwali my takiego odruchu serca waszego. Dlatego to jest tak miło, że ja ciebie powiem, że jak my przyjechali, jak ja z synem przyjechała na dworzec w Przemyślu, to płakała. Jak zaczęli nas karmić, jabłka wrzucać w kieszenie, cukierki, wszystko, łóżko, pić, jeść, wszystko. To jest naprawdę tak wzruszające, że no po prostu no dziękujemy wam. Dalej chcę podziękować wam, Szamotulanom, którzy przyjęli mnie, moją rodzinę, innych mieszkańców z Ukrainy, którzy wspierają, pomagają. W ogóle przyszli na ten koncert. Ja spodziewam się, że też będę korzystna dla was, bo jestem zawodowa malarka. Mogę prowadzić wszystkie techniki malarskie i rzeźbiarskie, także myślę, że przydam się wam też. Jeszcze raz dziękuję wam za wasze dobre serce, za wsparcie. Bardzo dziękuję panu Piotru, który mnie napisał, prawda, w pierwszej chwili, jak zaczęła się wojna, to Piotr mnie napisał: Wiktoria, przyjeżdżaj do Szamotuł. To był jeden z tych pierwszych, ja mam dużo przyjacieli, i to był jeden z pierwszych, który napisał: przyjeżdżaj, zabieraj kogo możesz, przyjeżdżaj. Ja przyjęła to zaproszenie, bo mam dobrą intuicję i czuję zawsze ludzi dobrych, czuję zawsze, jak coś jest szczerze. I dlatego bardzo dziękuję Piotr, bardzo dziękuję Magdzie, żonie Piotra, jesteś kochana. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy pomagają w ten czy inny sposób. I wkłaniamy się wam, bo to jest naprawdę ważne i niedawno pomyślała, że a jakby Polacy nie, nie pomagali, co by z nami było. Nie chcę o tym myśleć i mam nadzieję, że to szybko się skończy, ta straszna wojna i to, co się dzieje, to jest po prostu trudno wyobrazić. Dlatego modlimy się wszystkim, a my wam jeszcze raz dziękujemy.
Bardzo dziękujemy za ten głos, czujemy się zaszczyceni, zaszczyceni, jeśli możemy pomóc. A teraz niech
Sława Ukraina! Sława bohaterom!
Героям слава!